Cześć kochani, dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was na kolejnym, drugim, mamy dzień drugi, mini cyklu kompletności i dzisiaj będziemy sobie mówić o projekcji. Także bardzo mi miło, że możemy znowu się tutaj spotkać. Znowu zajmie nam to około dwudziestu minutek, piętnaście dwadzieścia minutek, także są to takie szybkie, krótkie live'y. Dzień dobry wszystkim. Ciekawa jestem, co tam u Was słychać. U nas bardzo, bardzo deszczowo, a już byłam dzisiaj poza domem, <laughs> więc taka trochę jak zmokła kura się czuję, ale ten, ale bardzo, bardzo jest dużo deszczu, też fajnie, bo to też tak oczyszczająco i odżywiająco wpływa, także też taka aura myślę, że też jest potrzebna i całkiem, całkiem fajna. Kochane, ponieważ ma być krótko, szybko i na temat, to przechodzimy sobie od razu do mechanizmu projekcji. Zatytułowałam go To nie ja, to oni. I od razu tutaj zobaczmy sobie, że jak mówimy często to nie ja, to oni i wytykamy palcem, no to wszystkie inne palce poza tym wskazują w naszą stronę, czyli coś nam to już tutaj sugeruje i podpowiada, prawda, że być może warto właśnie spojrzeć w takich sytuacjach w swoim kierunku. I ja w ogóle powiem Wam, że ze wszystkich mechanizmów obronnych, które są, bo oczywiście każdy z nas ma cały ich pakiet i one po prostu są, one się wykształciły w nas w dzieciństwie bardzo dobrze, bardzo mądrze, bo wtedy z poziomu dziecka, z poziomu niemożności zadbania o siebie, logicznego podejścia, racjonalizowania, no chociaż racjonalizowanie jest tak naprawdę mechanizmem obronnym, ale takiego racjonalnego podejścia do sprawy, zaopiekowania się sobą, bycia z całym pakietem swoich emocji, było nam to potrzebne, żebyśmy się mogli czuć bardziej przyjęci, kochani, bezpieczniej. Więc myśmy na różne sposoby nauczyli się, jacy mamy być, żeby być bardziej przyjmowani. Oczywiście wiązało się to z odrzucaniem siebie, swojej prawdy, swojej naturalności, więc automatycznie, kiedy my teraz jeszcze po dziś dzień tym żyjemy, nie możemy czuć się pełnie, nie możemy czuć się kompletnie, nie możemy czuć się dobrze, dlatego że po prostu nie żyjemy swoim życiem, nie żyjemy w kontakcie ze sobą, ze swoją prawdą, jesteśmy w samoodrzuceniu. I kolejna rzecz, która tutaj ma miejsce, to jest to, że zaczynamy właśnie sięgać po różne takie zachowania, nawyki, tendencje, które w większości one były wykształcone w dzieciństwie. Po co? Po to, żeby nie czuć, odciąć się, uciec od różnych nieprzyjemnych uczuć, doznań wewnętrznych, tego poczucia zagrożenia, można powiedzieć najogólniej, w różnych odsłonach, I w tym momencie, jak my stosujemy jakiś mechanizm obronny, to mamy tą chwilową ulgę, udaje nam się na chwilę uciec. I właśnie o takiej uldze dzisiaj sobie też powiemy, ale też pokażemy, jakie tak naprawdę są jej korzyści, ale jakie też są ogromne jej koszty. I właśnie ze wszystkich mechanizmów obronnych ta projekcja, no to jest w ogóle wyparcie wczorajszej, dzisiejsza projekcja to są nasze główne mechanizmy obronne, to są takie, które po prostu krok za krokiem cały czas je stosujemy i dopóki ich sobie nie uświadomimy, one naprawdę potrafią nam bardzo mocno mącić w naszym życiu, nie tylko w naszej relacyjności, bo to tutaj bardzo dużo się dzieje, o czym sobie dzisiaj jeszcze wspomnimy, ale też w tym, jak my tak naprawdę postrzegamy siebie, innych ludzi. My po prostu nie żyjemy w prawdzie. My się patrzymy na kogoś, na swoją bliską osobę, na naszego męża, na nasze dzieci, na naszych rodziców, na naszych znajomych, na naszych szefów, współpracowników, panią w sklepie, gościa stojącego obok nas na ulicy. I my widzimy go nie takim, jaki on jest. My tych ludzi nie widzimy w prawdzie. My ich widzimy poprzez filtry własnych projekcji. I tak naprawdę, jak sobie o tym pomyślimy, to to jest taka wielka szkoda i to jest w ogóle jak przeżywanie życia w jakimś pudełku, w jakimś zamknięciu, w jakimś sztucznie stworzonym, wygenerowanym środowisku, gdzie po prostu program, który funkcjonuje w naszym mózgu, mówi nam, jak my mamy daną osobę czy sytuację postrzegać i w tym wszystkim nie dość, że uciekamy od siebie, bo to, co my widzimy tam gdzieś, to jest odbicie tego, co jest w nas i my też nie mamy tego świadomości, a poza tym nie ma możliwości tutaj na kontakt, na bliskość, na spełnienie, na to wszystko, za czym głęboko tęsknimy i stąd te depresje, te choroby ciągłe, to złe samopoczucie, ten brak spełnienia, bo nie mamy kontaktu ze sobą. Więc zobaczcie, jak niezwykle ważnym tematem jest temat mechanizmów obronnych, jest temat rozpoznawania ich w sobie, jest temat uczenia się życia poza nimi, gdzie w teorii może to się wydawać proste, no widzę mechanizm, uświadamiam go sobie, widzę, kiedy mi się odpala i po prostu na niego nie reaguję. Ale to nie jest takie proste, jak już wiemy, dlatego że my jesteśmy przyzwyczajeni, żeby reagować nawykowo w dany, tendencyjny sposób. I owszem, możemy widzieć, że pewne schematy zachowań, czy to ciągle wybuchamy, czy ciągle się wycofujemy, czy odkładamy na potem, czy unosimy dumą, obrażamy, czy jesteśmy zazdrośni, tak jak wczoraj mieliśmy te przykłady o zazdrości przy mechanizmie wyparcia i reagujemy pasywną agresją, jakimś umniejszaniem kogoś, czy porównujemy się i umniejszamy siebie i tak dalej, i tak dalej. Widzimy to, ale jednak my potrzebujemy w naszych procesach zdrowienia i rozwojowych, przy uzdrawianiu naszych ran, my potrzebujemy uczyć się robić ten krok już z teorii do praktyki.
I ja uważam, że to jest bez tego ani rusz, bo wglądy mogą nam dać pewną ulgę, ale niekoniecznie, bo wglądy mogą też nas na, spiąć i zestresować. Widzimy coraz więcej i zaczynamy czuć coraz więcej frustracji, bo tyle tego jest i nigdy tego nie przerobię i co ja mam w ogóle z tym zrobić. Więc to nas też może zacząć frustrować, prawda? Dlatego właśnie praca z mechanizmami obronnymi, przypominanie sobie tego, że my u źródła, tacy jacy jesteśmy, jesteśmy już kompletni, przypominanie sobie i ucieleśnianie swojej bezwarunkowej wartości, nauka w praktyce, dzień po dniu, wyłapywanie różnych mechanizmów obronnych w Twoim życiu, kiedy idziesz do pracy, kiedy idziesz na zakupy, kiedy rozmawiasz z mężem, z dziećmi, z rodzicami, ze znajomymi, kiedy coś masz załatwić, kiedy coś od dawna krąży Ci po głowie, ale jakoś sobie jeszcze na to nie pozwalasz. Różne, przeróżne rzeczy. Po setki tysięcy razy w ciągu dnia sięgamy po mechanizmy obronne. I jakże inaczej mamy się nauczyć żyć w bliskości ze sobą, bo wtedy tylko możemy żyć blisko z innymi. Jakże możemy czuć się pełne i kompletne i spełnione, czuć się dobrze ze sobą, jak możemy zdrowieć, chudnąć, bo to też jest związane, trzymanie wagi to też jest mechanizm obronny, trzymanie nadmiernych kilogramów. Wczoraj na ten temat nagrywaliśmy z Marcinem rolkę, niedługo ją też wypuszczę z takim też oznaczeniem, że to, no bo tam musiałam też odpowiednio wyglądać i nabrać sobie trochę tuszy, więc żeby to absolutnie nie było odebrane, że tam kogoś chcę urazić tym, tylko wręcz przeciwnie, właśnie dać takie ukierunkowanie i wsparcie, gdzie może być źródło tego problemu, a najczęściej właśnie to jest nasz autosabotaż, czyli mechanizmy obronne. I ja jakby rozpoznając, jak niezwykle to jest ważne, wiecie, czternaście lat jestem w przestrzeniach kursowych, pracuję z Wami, z różnymi osobami, wspierając w różnych przestrzeniach różnych kursów ukierunkowanych na zdrowienie, na głębokie zdrowienie. I zawsze tym elementem, który, którego brakowało, to był właśnie ten element, ten krok, że dobrze, ja już wiem, ja już widzę i oczywiście w dalszym ciągu coraz wiemy, widzimy i coraz więcej widzimy i wiemy, bo to jest proces życiowy, ale jednak brakuje tego kroku, że ja zaczynam tym żyć, że ja zaczynam tego to ucieleśniać. I dlatego właśnie pięć lat temu powstał program Kobieta Kompletna. Ja byłam po prostu pijana szczęściem, że sobie pozwoliłam na ten program, że go stworzyłam, że to był taki mój pierwszy prawdziwy autorski, wielki program pro, taki bardzo, bardzo jakby z poziomu, gdzie niezwykle się w niego zaangażowałam, jakby konstruując go i, i żeby to wszystko było bardzo proste i bardzo, bardzo skuteczne. I tak jak wspominałam wczoraj i mówię teraz o tym cały czas, bo chcę, żeby każda z Was, która chce naprawdę zrobić ten krok dalej i zacząć żyć, zacząć żyć w bliskości ze sobą, zacząć żyć w bliskości, w bliskości z innymi, żeby mogła zrobić ten krok właśnie w kierunku wychodzenia poza własne mechanizmy obronne, czucia swojej kompletności i to robimy w programie Kobieta Kompletna i teraz jest już ostatnia edycja tego programu, zaczynamy dwudziestego szóstego listopada, już we wtorek, do jutra tylko mamy promocję, więc to jest tylko do jutra, jest jeszcze ta cena, która teraz jest, więc przypominam Wam i będę przypominać, jeszcze mail dzisiaj pójdzie, żebyście naprawdę nie przegapiły, żebyście sobie dały szansę, jak macie ochotę się przyłączyć, to wpiszcie w komentarzu um, kompletna, po prostu słowo kompletna i, i dostaniecie, powinien Wam przyjść link do strony zapisu, ale też Wam jeszcze wkleję tutaj ten link, który mam przygotowany. Ja już tego programu po prostu więcej nie będę prowadzić, robię przestrzeń na nowe, tak jak mówię, z ciężkim sercem, bo kocham ten program i wiem, jak do, dużo dobrego on wnosi, ale jednak czasami trzeba po prostu coś wypuścić. Także kochane, zapraszam i już teraz wchodzę konkretnie w temat dzisiejszy, czyli temat projekcji. To nie ja, to oni. I zacznijmy sobie od, zacznijmy sobie od takiej anegdotki znowu, tak, żeby nam przybliżyć, jak to może wyglądać. Więc wyobraź sobie, mamy powiedzmy dzisiaj Pawła, tak? Pawła, który ostatnio ma naprawdę dużo na głowie w pracy, czuje się taki przemęczony, ma wrażenie, że jego partnerka Marta, ona nie zwraca na niego uwagi tak, jak on by chciał, ale ponieważ on nie lubi mówić o swoich emocjach, no to postanawia te emocje gdzieś w sobie spychać na bok, gdzieś je tłumić. Nie mówi, po prostu się nie uzewnętrznia, nie mówi, trzyma to w sobie, ale czuje się taki odrzucony, czuje, że nie dostaje wystarczająco uwagi. I pewnego wieczoru Marta, jak była zajęta oglądaniem serialu, nie odpowiada od razu na jakieś pytanie Pawła. I to wystarczy, bo wiecie, to się tak zbiera, zbiera, zbiera i to wystarczy, żeby coś w Pawle nagle pękło, po prostu buch, pęka i nagle on się odwraca do niej, po prostu już jedzie z koksem, jak to się mówi, odwraca się do niej z takim wyrzutem, wyrzutem mówi, czy ty, ty, czy ty mnie w ogóle słuchasz? Ty mnie zawsze, ty mnie cały czas ignorujesz. Wszystko inne jest cały czas ważniejsze ode mnie. No i jak się może domyślacie, Marta taka patrzy na niego trochę zaskoczona, o co mu w ogóle chodzi. Mówi, Paweł, co, co ty w ogóle mówisz? Przecież ja dopiero co rozmawiałam z tobą, przez pół godziny rozmawialiśmy o twoim projekcie w pracy. A Paweł, no tutaj jakby nie chce dać za wygraną i dalej ciśnie, nie? I mówi, no właśnie, no właśnie, tylko o pracy. A kiedy ty ostatnio się mnie zapytałaś, jak ja się czuję, czego ja potrzebuję, co się u mnie tak naprawdę dzieje, u mnie wewnętrznie, no jak ja się czuję, czy ciebie to w ogóle obchodzi, jak ja się czuję? I teraz, kochani, co tutaj się wydarzyło? Co tutaj się wydarzyło? Jak wam się wydaje? Co tutaj miało miejsce? I pamiętajmy, że jesteśmy w temacie projekcji. No, jak wam się wydaje?
O Boże, ale mam gorącą herbatę, <laughs> aż sobie język poparzyłam. Co tu się dzieje? Co się wydarzyło u Pawła? Dlaczego on tak zareagował? Czego świadectwem jest ta jego reakcja? On zarzuca Marcie, że ona się nie interesuje nim, jego uczuciami, że nie pyta, że nie rozmawia o tym, prawda? A czy przypadkiem nie jest tak, że to Paweł, że to on się nie dzieli tym, co czuje, że to on się nie uzewnętrznia, że to on nie rozmawia o swoich emocjach? W rzeczywistości to on nie jest w stanie się przed sobą przyznać, że od jakiegoś czasu zamyka się, odsuwa się od niej emocjonalnie. On nie mówi o swoich potrzebach, ale oczekuje, że Marta się tego domyśli i że będzie pytać. I tutaj mamy zastosowany mechanizm projekcji, bardzo typowy, bardzo mocno, bardzo konkretnie. Ta projekcja pozwala mu przerzucić odpowiedzialność za swoje uczucia na nią, na Martę, bo to jest łatwiejsze niż przyznanie się, niż zobaczenie tego, że ja nie potrafię, że mi jest bardzo trudno obnażyć się, pokazać się w takiej słabości, pokazać się w tym, co dla mnie trudne, mówić o swoich emocjach, mówić o swoich uczuciach. Prawda? Widzicie to? Patrzę, co piszecie. Kamila pisze, brak zadbania o siebie i swoje potrzeby. Mhm. Brak pewności siebie. Paweł nie spotyka się ze sobą, swoimi uczuciami. Mhm, dokładnie. A one są, one narastają aż po korek i później wybucha. Dokładnie. To Paweł nie zajmuje się sobą. Skąd ja to znam? No, właśnie o to mi chodziło, żebyśmy mogły to odnieść do siebie i też zobaczyć, bo my, każda z nas używa projekcji. I to jest bardzo, jak widzicie, oddalające. Projekcja często działa bardzo subtelnie, ale jej skutki naprawdę potrafią być bardzo znaczące. My przerzucamy na innych swoje potrzeby, swoje złości, swoje oczekiwania, zamiast przyznać przed samym sobą, że coś nas naprawdę boli. Tutaj piszecie, niektórym ludziom ciężko się otworzyć, mówić, co się czuje, ale to nie jest nasz problem, tylko tej osoby. Dokładnie. Projekcja w czystej postaci. Więc następnym razem, jak poczujesz frustrację w relacji, zadaj sobie pytanie, czy to, co zarzucam tej drugiej osobie, czy to, co zarzucam innym, czy to przypadkiem nie dotyczy mnie samej? Przyglądnijmy się sobie, zobaczmy, co takiego to, co zarzucam drugiej osobie, to, co widzę, to, co oceniam w drugiej osobie, co to takiego mówi o mnie samej.
Bo jak działa projekcja? Projekcja to jest przypisywanie innym osobom na zewnątrz swoich własnych cech, swojej, swoich własnych emocji, swoich własnych problemów, tego wszystkiego, co nam trudno w sobie zaakceptować. Wtedy ja nie muszę czuć, bo nie muszę tego widzieć w sobie, nie muszę się z tym spotykać. Widzicie, dlatego mechanizmy obronne, tutaj akurat projekcji, jest o tym, żeby uciekać od niekomfortowego czucia, od spotkania się z tym. Ale my zapominamy, że jeżeli chcemy żyć w pełni, tak jak uczymy się tego na kobiecie kompletnej, to nie ma innej drogi, nie ma drogi na skróty, nie ma drogi naokoło. My musimy spotkać się z całym spektrum swojego odczuwania i tak jak mówiłam Wam wczoraj, nagrodą za to, a nagroda jest nieopisanie piękna i na całe życie z nami zostaje. Jak zaczynasz otwierać się na swoją kompletność, czyli uczysz się wychodzić poza mechanizmy obronne i masz bliski kontakt ze sobą i zaczynasz czuć coraz więcej, coraz więcej, po, poszerza się, już nie jest tylko kurczę, muszę jutro wiadro przynieść, bo znowu ten chcę przykład przytoczyć. To nie jest tak, że pojemność twoja, żeby przyjmować, żeby czuć tą energię, która jest w tobie, tych emocji, to nie jest kubek dwieście pięćdziesiąt mililitrów, tylko to już jest nagle wiadro, czy to jest wielki basen, więc co się wtedy dzieje? Ano to się dzieje, że ty masz w sobie również wtedy zasobność, żeby przyjmować i czuć cały wachlarz różnych przyjemnych emocji, doznań, przyjemności najogólniej mówiąc, spokoju, przyjemności, spełnienia, radości, wdzięczności, zadowolenia, witalności, satysfakcji, wszystkiego tego, czego chcemy doświadczać, bliskości, miłości, czułości, delikatności, tego wszystkiego. I to są wszystko atrybuty kobiecej, żeńskiej energii. <clears throat> Więc my w procesie otwierania się na naszą kompletność i wychodzenia, uczenia się wychodzenia poza mechanizmy obronne, nie dość, że uzdrawiamy swoje zranienia, nie dość, że czujemy się coraz bardziej warte, zasługujące, pełne, to jeszcze mamy tą przyjemność w sobie, kontaktujemy się ze wszystkim, co czujemy, bo jesteśmy w swoim kobiecym w końcu, w końcu na swoim miejscu. I też możemy więcej przyjąć, bo życie chce nam dawać, chce nam dawać więcej pieniędzy, więcej miłości, więcej spełnienia, więcej możliwości, więcej różnych sytuacji, które nam dają zadowolenie i spełnienie, ale nie możemy tego przyjąć, bo nasz system nie jest przystosowany, on ma pojemność dwieście pięćdziesiąt mililitrów, a jak uczymy się, ucieleśniamy wchodzenie w swoje mechanizmy obronne, to nagle możemy przyjmować więcej i więcej. I możemy wyjść poza własny sufit odczuwania, przeżywania, doświadczania, zarabiania, przyjmowania miłości na różne sposoby. <clears throat> Więc ja zawsze przy projekcji um, mi przychodzi taki przykład z życia wzięty, którym też się już nieraz dzieliłam, może go już słyszałaś, sprzed wielu lat, jeszcze jak pracowałam, jak żyłam w Anglii, pracowałam w korporacji i mieliśmy taką imprezę um, firmową i z koleżanką, która pracowała ze mną, tam potem dzieliłyśmy się na następny dzień, jak nam się podobało. No i ja zaczęłam jej mówić, a widziałaś, już nie pamiętam, jak ta kobieta miała na imię, jakaś tam Angielka, mówię, widziałaś jak, nie wiem, Daisy, nie? Jak ona tańczyła, widziałaś jak prowokacyjnie, jak w ogóle tak, no za bardzo. A tak moja koleżanka, dobra, spojrzała na mnie i można by pomyśleć, że zrobiła coś bardzo niefajnego, ale ona tak naprawdę podarowała mi ogromny dar, bo ona po prostu powiedziała do mnie wprost. Ona mówi, Sylwia, a jak ty tańczysz? Przecież ty tańczysz tak samo. I mnie po prostu zamurowało, bo ja wtedy naprawdę nie zdawałam sobie z tego sprawy, że ja też tak tańczę, że ja też mam w sobie ten element jakiś, że tańczyłam tak prowokująco, że gdzieś tam z tym takim, wiecie, smaczkiem jakimś takiej zaczepki seksualnej i tak dalej, żeby zwrócić uwagę, żeby coś tam, nie, żeby, no po prostu, nie wiem jakie wtedy były tego motywy, ale też tak tańczyłam i w ogóle no każda z nas ma w sobie też taką część, która lubi być czasem taka ponętna, w taki prowokujący sposób się pokazywać, w takiej odsłonie. Więc to mnie wtedy naprawdę zatrzymało i ja zobaczyłam, jak bardzo, ja tego tak wtedy jeszcze nie nazywałam, bo nie miałam takiej wiedzy i, i wglądu, i świadomości, ale teraz już wiem, że jak bardzo ja to projektowałam na zewnątrz, bo bałam się to i wstydziłam przyjąć w sobie, że ja też taka potrafię być i że ja też z tego korzystam. Więc czy nie jest przypadkiem tak, że najbardziej wkurza nas w innych to, czego my same nie chcemy wiedzieć, widzieć w sobie, czego w sobie nie lubimy? Chociaż projekcja działa też w drugą stronę. Czasami projektujemy na innych, zachwycamy się, po prostu jakie to jest, nie stawiamy kogoś na piedestale, a tak naprawdę my też to w sobie mamy, te zasoby, my też w sobie mamy te jakości i mamy do nich dostęp, ale o tym nie wiemy. Więc wolimy zachwycać się tam, niż dać sobie prawo do własnej mocy, do własnej sprawczości i po prostu z tego miejsca żyć. Albo na, na przykład może nas wkurzać to, że ktoś się obżera, bo my sami mamy tendencję do tego, żeby nakładać sobie ogromny rygor i, i, i żałować sobie wielu, nie wiem, jakichś takich jedzeń, na które chcielibyśmy sobie tak naprawdę pozwolić, chcielibyśmy skosztować, więc nas to razi w oczy, że ktoś tak po prostu się bez żadnego obciachu obżera. Jak to tak, nie? Oburza nas to. Mnie na przykład też często doprowadzało do szału to, jaki mój Marcin jest sztywny i ja ciągle o tym mówiłam, Boże, jaki ty jesteś sztywny, z takim kijkiem w tyłku, po prostu chodzisz, wszystko kontrolujesz, wszystko musisz mieć poukładane, taki porządniś i tak mnie to doprowadzało do szału i ja non-stop na to narzekałam, non-stop na mu to wytykałam A pewnego dnia, to już było po latach, jak byliśmy razem, on mówi do mnie kiedyś, jak ja w tych swoich rytuałach porannych, tutaj ćwiczenia, tutaj medytacja, tutaj za chwilę coś sprawdzam w swoich postach, tutaj idę o jedenastej punkt, dopiero śniadanie po pracy, tutaj po, po śniadaniu zaraz spacer, po prostu jak taki, wiecie, jak żołnierz w wojsku, wszystko ciach, ciach, ciach. I on tak się na mnie popatrzył i mówi, ale ty też, Sylwia, jesteś sztywna, tylko w innych rzeczach. I wskazał właśnie wtedy na moje takie nawyki jedzeniowe, te pory, te rytuały codzienne, gdzie ja wszystko mam takie właśnie sztywne, poukładane. I ja byłam w szoku i znowu to zobaczyłam. Rany boskie, to jest prawda. Ja projektuję na niego to, co mam w sobie. I wiecie, odkrycie tego, bo my pro, pro, projektujemy na innych to, co nas boli w sobie, to, czego nie chcemy widzieć, to, co boimy się zobaczyć, to, z czym się boimy spotkać. I to są zarówno te takie rzeczy, które uznajemy za, w sobie za, nie, za nie, niedobre, nieładne, jakieś takie słabe, za swoje słabości, ale też, tak jak wspominałam, te, które są naszą mocą, naszym naprawdę talentem, pięknym zasobem, ale my się boimy pozwolić sobie na ten sukces, na spełnienie, na prosperowanie. Albo na przykład osoba, która jest bardzo krytyczna wobec siebie, może ciągle oceniać innych o to, że, że one są krytyczne, że one oceniają. I zobaczcie teraz, jak ta projekcja, jeżeli my nie jesteśmy jej świadomi, jak ona odsuwa, jak ona zamyka na bliskość, na spełnienie, na kontakt ze sobą, z innymi, jak utrudnia uczciwą komunikację, bo my skupiamy się na tej krytyce innych ludzi, na wytykaniu im, na widzeniu tam, na, na rozpoznawaniu tego, co naszym zdaniem nie działa, zamiast skupić się na sobie, na swoich emocjach. I to prowadzi też często do różnych takich nieuzasadnionych oskarżeń, do różnych trudnych sytuacji. Wkurza mnie, że on nie jest taki zorganizowany. Mówisz, a potem znowu się łapiesz na tym, że to ty zapomniałaś o jakimś ważnym terminie. Czyli przerzucamy to na innych, to jest takie lustro. Więc teraz warto się zastanowić, zatrzymać się w tym, wybrać sobie sytuację, w której ostatnio kogoś oceniłaś, skrytykowałaś, w jakiś taki sposób odrzuciłaś w takiej bolesnej ocenie i zapytać tutaj w tym siebie uczciwie, co to mówi o mnie? Czy ta cecha, te jakości, które widzę w tej osobie, czy one w jakimś stopniu, mo- stopniu mogą dotyczyć mnie? <clears throat> Tutaj Zosia pyta, mam pytanie, czy z wiedzą, która ma Pani dzisiaj, myśli Pani, że byłaby szansa na uratowanie poprzednich związków? My nie mamy nigdy pewności, co się dzieje. Życie nas pięknie i mądrze prowadzi. Czasami jest tak, że się rozwijamy, wchodzimy w procesy rozwojowe i żyjemy z innego miejsca świadomości i stajemy się nagle znowu interesujące, magnetyczne, bo jesteśmy dojrzalsze i ludzie do nas wracają i te związki stają się prawdziwsze, bliższe, silniejsze. A czasami jest tak, że my stajemy się bardziej świadome w naszych procesach rozwojowych, bo takie są te procesy, do których Was zapraszam. I w tej wyższej świadomości widzimy, że to wcale nie było dla nas, że wcale tego nie chcemy. Różnie bywa, nie ma tutaj żadnych gwarancji. Życie, życie wie najlepiej. Także kochane, tyle na dzisiaj. Jutro spotykamy się znowu, ósma trzydzieści, kolejny mechanizm obronny, racjonalizację jutro sobie weźmiemy na tapetę. I jeszcze raz Wam przypominam, że do jutra jest promocja kursu Kobieta Kompletna. Jest to kurs, który prowadzę po raz ostatni, nigdy więcej go nie będę już prowadzić, chociaż tak jak mówię, z ciężkim sercem, bo jest to przepiękny kurs, przepiękny program, w którym przeprowadzam Cię właśnie przez kolejne różne mechanizmy obronne. Ty uczysz się żyć poza nimi, Ty zyskujesz ich świadomość, uzdrawiasz swoje różne dziecięce zranienia i łączysz się z tym poczuciem, że taka jaka jestem, jestem pełna, jestem kompletna. Więc naprawdę z całego serca Was zapraszam. Już we wtorek startujemy, do jutra jest promocja i jak chcecie się przyłączyć, to wpiszcie w komentarzu kompletna i powinien przyjść do Was link do zapisu. Tylko nie przegapcie promocji, no i tej ostatniej edycji, bo no warto poczuć się kompletną. Dziękuję Wam bardzo, dziękuję Wam bardzo, bardzo. Wiecie, jestem taka gaduła, że tak naprawdę, no jeszcze bym chciała o tej projekcji dużo, dużo, ale założenie jest takie, żeby było krótko i tak przeciągnęłam, więc kochane, cudnego dnia i widzimy się jutro ósma trzydzieści i będziemy z mechanizmem obronnym racjonalizacji. Wszystko, cały harmonogram kursu znajdziecie na stronie, także wpisz kompletna, dostaniesz link, tutaj jeszcze też wklejam. Tam cena będzie no, znacząco wyższa, o ponad chyba sto złotych w porównaniu do tego, jaka jest teraz. Także warto się teraz zapisać, jak chcecie. Tam jest też możliwość rat, dwie raty bardzo niskie, także też można skorzystać, żeby było dla Was przystępnie. Pa, kochane, cudnego dnia. Dziękuję za dzisiejszy poranek. Pa, pa, pa.